Dzisiaj wycieczka po lesie z aparatem, nie zbieram grzybków, ale jest masa rydzów i jak to na grupach mówią, mleczaje. Ja potocznie mówię rydze, chociaż wiem, że to jodłowe. Jest tego tu cała masa w paprociach i wielkie są takie jak ręka. Mówię, dzisiaj nie zbieram, idziemy raczej z aparatem. Po łąkach parę sarenek było teraz. No ale mówię, no jakby chciał, to po prostu nie wiem, czy byśmy wyszli z lasu. Jest zatrzęsienie. Proszę tu spojrzeć tylko. Jeśli się jakieś prawdziwki trafią, to może będę brał do plecaka, bo się nie rozwalą. A tych nie zbieram. W czasie wycieczki natrafiliśmy jeszcze na salamandrę plamistą. Wilgoć i pewnie koleżanek spotkamy więcej, bo jest mokro strasznie i tak one wtedy wychodzą. Także lecimy dalej, może będą jakieś fajne rzeczy do zobaczenia. O, teraz jeszcze spotkałem bandę czernidłaków. Całą. Też nie zbieram tych, nigdy nie tych grzybków nie jadłem. Wiem, że takie są, wiem, jak wyglądają, ale przyjemności jedzenia nie miałem. Może kiedyś spróbuję. Idziemy takim potoczkiem do góry. A może coś jeszcze fajnego będzie. Jak na razie nie jest źle. Jest czaszka w lesie, ale niestety i stara, i stara, i z łani. Także lecimy dalej. Zaczęło nam padać, więc chyba długo nie pochodzimy. A może coś będzie jeszcze fajnego do pokazania.
Schodzimy już łąkami do domu. Już jesteśmy niedaleko. O, pomału sobie idziemy. Myśleliśmy, że kanie będą, ale nie widać. I chyba znaleźliśmy ofiarę wilków. Znaczy jej resztki. Więcej nie widać, tylko głowę. Pewnie zjedzona reszta. A i tyle, no zawracamy. Już chyba koniec naszej wycieczki. Może po południu wyskoczymy na kanie, na łąkę koło domu. Już jestem pod domem, koniec wycieczki. 16 km. O, przeszliśmy takie kółko. Trochę lasem, trochę ścisłym łąkami, trochę później już drogą. No nic. Nie trafiło się nic ciekawego, jakiegoś super, ale wycieczka fajna, tym bardziej, że cały tydzień padał deszcz i w końcu udało się gdzieś wyjść. Do zobaczenia.